Jeśli interesujecie się mitologią, musicie posłuchać tej opowieści o ambicji i tragedii. Zanurzmy się w legendę Dedala i Ikara. W starożytnej Grecji na wyspie Kreta żył genialny wynalazca Dedal. Tworzył cuda przekraczające ludzką wyobraźnię. Niczym nasz polski mistrz Matejko, Dedal potrafił wznieść się ponad przeciętność, ale jego geniusz doprowadził do uwięzienia go przez króla Minosa razem z synem Ikarem. Zdeterminowany, by uciec, Dedal stworzył skrzydła z piór i wosku. Synu, ostrzegł, nie leć zbyt nisko ani zbyt wysoko. Pamiętaj, co mówi przysłowie, co za dużo, to niezdrowo. Ale Ikar, czując dreszcz wolności, wzbił się ku słońcu. Zupełnie jak my, warszawiacy, kiedy po długiej zimie nareszcie czujemy pierwsze promienie wiosennego słońca. Wosk się stopił, pióra opadły, Ikar runął do morza. Jak ten bazyliszek, co to z Warszawy chciał uciec, ale legenda mówi, że go pokonał strach. Dedal odleciał w bezpieczne miejsce, na zawsze opłakując syna. Pamiętajcie, marzenia są piękne, ale pycha może być waszą zgubą. Jak to mówią, mierz siły na zamiary. Czy posłuchalibyście ostrzeżenia, czy polecielibyście wyżej? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach.